Geometrycznym przez Sn oznaczamy sumę n początkowych wyrazów tego ciągu dla liczb naturalnych n większych równych od jednego. Wiadomo, że dla pewnego ciągu geometrycznego S jeden to jest dwa i S dwa to jest dwanaście. Wyznacz iloraz i piąty wyraz tego ciągu. Teraz kluczowe informacje. S jeden. Co to jest S jeden? S jeden to jest suma jednego początkowego wyrazu, czyli to jest po prostu A jeden. Czyli S jeden równa się A jeden to jest u nas dwa. Teraz S dwa. Co to jest S dwa? S dwa to jest A jeden plus A dwa i to wynosi dwanaście. Ale zobaczmy. Ja za A jeden mogę wstawić dwa, czyli mamy dwa plus A dwa równa się dwanaście. Czyli A dwa to będzie dwanaście minus dwa, czyli dziesięć. Mamy już A dwa, mamy już A jeden, czyli mamy jakby dwie ważne informacje. A jeden równa się dwa, A dwa równa się dziesięć. Teraz zobaczmy, to jest ciąg geometryczny. W ciągu geometrycznym mnożymy, czyli A jeden razy Q daje nam A dwa. No to dwa razy ile daje nam dziesięć? No oczywiście pięć. Nasze Q wynosi pięć. Możemy oczywiście to potraktować ze wzoru na n-ty wyraz ciągu, czyli zapisać sobie A dwa, że to jest A jeden razy Q do potęgi pierwszej. No i za A dwa wstawiamy dziesięć, za A jeden wstawiam dwa, dwa razy Q do pierwszej, czyli po prostu Q. Dzielę stronami przez dwa, pięć to jest Q, Q równa się pięć. Mamy Q równe pięć. Teraz jak mamy Q, czyli mamy jakby jedną część zadania zrobioną, jeszcze potrzebujemy piątego wyrazu tego ciągu. Piąty wyraz ciągu, czyli A pięć, to jest A jeden razy Q do potęgi czwartej. Korzystamy tutaj ze wzoru na A N ty wyraz. A N to jest A jeden razy Q do potęgi n minus jeden. Ten wzór jest w tablicy, jakby ktoś zapomniał, niech zajrzy do tablicy przy ciągu geometrycznym. No i teraz tak, u nas A pięć jest niewiadomą, natomiast A jeden znamy, bo A jeden mamy tutaj, to jest dwa razy Q. Q przed chwilą policzyliśmy, to jest pięć do potęgi czwartej. No i teraz ile to będzie pięć do potęgi czwartej tak naprawdę, czyli to jest dwa razy pięć do czwartej, pięć do czwartej to jest pięć razy pięć razy pięć razy pięć, czyli pięć razy pięć dwadzieścia pięć razy pięć sto dwadzieścia pięć i razy pięć sześćset dwadzieścia pięć. Czyli mamy tysiąc dwieście pięćdziesiąt. Piąty wyraz to jest tysiąc dwieście pięćdziesiąt, a nasze Q to jest pięć i to jest nasza odpowiedź. Do